Kochanie, składaj, składaj to pranie, bo co to w ogóle tak się obijasz od rana? Gdzie byłaś dzisiaj rano?
Arkadiuszek. Jezu. Ja dzisiaj tak, o szóstej rano wstałam, żeby pojechać po chleb i pojechałam na rowerze. I to był mój błąd, bo tak zmarzłam. Znaczy chleb przywiozłam przepyszny i chałeczkę, ale zmarzłam niesamowicie, więc już o tej porze nie będę jeździła po chleb. Później poszłam na rynek, kupiłam dobre serki, kupiłam znowu kaczkę wiejską, to będę robić. A teraz składam i ty masz pozbierać swoje ciuchy, Arkadiusz. Ja nie będę za, za tobą zbierać. Nie ma. No, żeby nie było.
Kocyki poskładaj, kocyki. Zobacz, jak tutaj narozrabiałaś.
Bałagan mamy. No w ogóle dzisiaj spaliśmy tutaj w, sypie, w tym, w salonie, a nie w sypialni. Bo Arkadiusz wczoraj, yy, jak żeśmy wieczorkiem oglądali film Turbulencje, serial, przysnął. Więc już zeszłam tutaj do niego i tutaj spaliśmy. I też było dobrze, prawda?
Tak.
Genialne! Dlatego zrobiłam specjalny odcinek na YouTubie Mama Oskara Irek. Mama Oskara wspomina Irka, także zapraszam Was na mój kanał na YouTube'a. No i zobaczycie, no i oczywiście ta nasza słynna scena, która ma trzydzieści cztery miliony. Także odsyłam Was tam, a Wy się nie martwcie, bo Irek tak naprawdę żyje. Beniamin żyje, to tylko postać serialowa umarła.
No i tak się nagrywa TikToki.
No.
Izabelka.
Bo jak poprosiłam Arkadiuszka, żeby mi nagrał, to prawie się z nim pokłóciłam.
Nie wolno się kłócić ze swoim facetem.
To niech mnie nie denerwuje.
O.
No.
No zobaczcie na TikToka. Wiecie, że Izabela ma TikToka? Sprawdźcie to, w komentarzu jest link do TikToka.
Tak.
Prawdziwa pani domu, zobaczcie, co ona tutaj robi.
<laughs> Może ja Giovanni nie jestem taki jak ty od pizzy, ale dzisiaj rozprawiam się z kaczką. Za chwilę wstawię rosołek, a w niedzielę będzie pieczona kaczka.
Przypomnijmy, że ta kaczka jest kupowana na rynku od gospodarza, czyli wiejska kaczka, nie jakaś tam z Aldika hodowana na nie wiadomo na czym, tylko taka prawdziwa, tłusta kaczka.
Tak.
A wiecie, po, po kim Izabela ma takie zdolności, żeby, żeby tak umieć rozkrajać taką kaczkę, bo ja bym nie potrafił.
Ja chyba też nie umiem.
Jej dziadek był masażem.
Tak. Dziadek był, ale ja chyba zaraz, bo tu jest pierś, to też... Ja tak za bardzo nie umiem tego robić, a nie chcę też za dużo tu zabierać z piersi mięsa. Ale coś tam wyczytałam w internecie, jak to się robi, więc <laughs> słuchajcie, ja nie jestem specjalistką od tego, ale najpierw szyja, później skrzydła. To wyczytałam. Więc idę z koksem, nie? Jadę z koksem.
A później będziemy jeść ekstra rosołek i jeszcze
Pieczona też będzie, dlatego ją dzielę, żeby była i na rosół, I na...
pieczone kaczki.
No widzisz, tutaj trochę piersi odbieram, no nie chciałabym tego.
Więc nie będziemy przeszkadzać.
Nie, nie, proszę, proszę.
Zobaczyć, jak Izabela kroi ją na pół.
Tego się nie przeka... Chociaż ja nie wiem właśnie jak tutaj... Słuchajcie, drugi raz w życiu w ogóle dzielę kaczkę. I nie wiem, czy ja to robię dobrze, czy nie.
Utnij jej nogi.
Teraz chyba tu trzeba, żeby pierś, pierś wyszła. A to już jest... Nie, to jest chyba dalej pierś. A tutaj będzie zaraz...
No dobra, skończmy te brutalne pokazywania mięsa i noża.
Tak. Idziemy dzisiaj do kina na nowy film Banksterzy. Banksterzy. Więc na pewno my jesteśmy bardzo ciekawi. Polski film. Na pewno zrobimy też relację po tym kinie. Zobaczymy, jak to będzie, nie?
Czyli kredyty frankowe.
Ciekawa jestem właśnie, bo to jest też taki kurczę niefajny.
To, co interesuje całą Polskę.
No, no.
I przekręty w bankach. Jak nas robią w konia.
Także. A ja tymczasem będę rosołek wstawiać, moi drodzy. Tymczasem.
No to pa.
<laughs> Pa, kochanie. Właśnie, czy nie wyłączyć tego rosołu, bo nie mam selera. Teraz daję wegetę taką własnej roboty, Arka siostra robiła, także pycha. Ale właśnie wiesz co, Arku, chyba może wyłączę. Jak wrócimy z kina, kupię seler, co? I jeszcze będę dała.
Nie, nie może być bez selera, ja nie lubię selera.
Ta! Od kiedy ty nie lubisz selera? No już.
No nie lubię selera, nigdy nie lubiłem selera, nie lubię smaku selera i w ogóle będzie...
Ej, a w ogóle może być rosół bez selera? No ja nie wiem.
No dlaczego nie?
To nagle on nie lubi, bo nie mam, to on nie lubi.
Ważne, ważne, że jest kaczka w rosole.
No kaczka jest, marcheweczka jest dobra. Dobra, ja idę jeszcze zrobić zakupy i pędzimy do kina. Jeszcze tylko herbatkę zrobię do kina też.
No, bo my nigdy nie kupujemy tam na tym, bo to jest drogo.
A po co jakieś Pepsi ja nie lubię.
A bierzemy sobie swoją herbatkę, swoje kanapki i jest ekstra.
Z cytrynką. Kanapek nie bierzemy.
Z kanapkami żartuję, ale herbatka zawsze gorące jest super w kinie.
Kripsy, ja lubię to. Może i kabanosy kupię, będzie śmierdzieć, nie?
Nie, nie, nie lubię jeść kabanosy.
<laughs> Żartuję przecież.
A Izabela jako wnuczka rzeźnika lubi kabanosy. I kiełbasy.
Ja w ogóle lubię kiełbasę. Bardzo lubię kiełbasę.
Ona bierze sobie do ręki kiełbasę i je kiełbasę, wiesz? A ja mam się później z nią całować. Eee, z kiełbasą.
Co ty myślisz, że ludzie jedzą? Co ty w ogóle dzisiaj robisz? Mojego vloga ty?
No i już my po filmie. Jak Izabelka?
Ha, banksterzy. No, pokazane było, jak ludzie byli nabijani w te franki. Mm, ja z, taka nie jestem zbyt <laughs> ekonomiczna, ekonomistką, ale rzeczywiście no nie zazdroszczę, nie zazdroszczę. Ehm, szkoda mi tych ludzi, po prostu szkoda. E, no a najgorsze jest to, że niektórzy popełniali samobójstwa i to jest pokazane w tym filmie.
Ja myślałem, że opowiesz o grze aktorskiej.
No, <laughs> oczywiście, bo to, <laughs> żeśmy już przedyskutowali też. Mnie się bardzo podobał Zawierucha, słuchajcie. Uważam, że zagrał genialnie, bo on właściwie nie grał, on był w tej roli, on był w tej postaci. Super, naprawdę.
A Karolak?
O nie.
A Kożuchowska?
<laughs> E, No nic takiego jakiegoś, no taką miała też postać, że, że dużo tam może nie wniosła. Karolak, no ja go gdzieś zaszufladkowałam, że to jest postać, w ogóle, że to jest aktor do postaci komediowych. Może źle go zaszufladkowałam. No ale no, no tak jakoś w moim przekonaniu.
No to ja może od strony bardziej takiej ekonomicznej powiem. Świetny scenariusz, jeżeli chodzi o e, pokazanie rzeczywistości i ludzkiego zachowania i etapów w podejmowaniu decyzji różnych. E, proponuję wysłać wszystkich młodych ludzi, aby oglądnęli sobie ten film przed podejmowaniem ważnych decyzji życiowych, typu kredyt na trzydzieści lat, w ogóle kredyt, jakieś zobowiązania finansowe. Teraz są modne bitcoiny. Tak? I tutaj mo-, mo-, może będę prawił herezję, bo niektórzy młodzi powiedzą, no co ten idiota stary tutaj wygaduje. A to jest coś podobnego jak z tymi frankami. Nabijanie ludzi w trąbę.
W Bitcoin.
Dzisiaj, znaczy nie, nie dzisiaj, w grudniu bitcoin dwadzieścia tysięcy dolarów, dzisiaj ile? dziesięć tysięcy dolarów, a jutro może będzie pięć tysięcy dolarów, a, a pojutrze będzie siedemdziesiąt tysięcy dolarów. A kto na tym zarabia? Zastanówcie się, kto na tym zarabia. A kto się w to wciąga, bo to jest zabawa, to jest w tym momencie takie kasyno, jak to mówi jeden ze znanych ekonomistów polskich, to jest fajne kasyno.
No ja mówię, no te kredyty jednak gdzieś no pozwalają ludziom, żeby te mieszkanie kupować. No my jako młodzi ludzie też wzięliśmy kredyt, który udało nam się spłacić.
Tak, i też mieliśmy kredyt frankowy, ale powiem wam, jaka była sytuacja.
No właśnie.
Braliśmy pierwszy kredyt, e, chyba sto pięćdziesiąt tysięcy i ja by też troszeczkę lubiałem się bawić walutami, więc powiedziałem okej, e, tam była walka między dolarem a euro i ja wziąłem kredyt w dolarach, co wszyscy brali kredyt w euro. I po dwóch latach spłaciłem mniej niż wziąłem, więc już zarobiłem. Kolejny kredyt wziąłem we franku, gdzie frank kosztował dwa siedemdziesiąt. Przez trzy czy cztery lata spłacałem go poniżej dwóch złotych, więc też na racie zarobiłem. Miałem ratę na początku trzy tysiące dwieście, a spłacałem około dwóch tysięcy przez dwa czy trzy lata, więc zarobiliśmy. Wyszedłem z tego franka, e, przy cenie chyba trzy dwadzieścia, więc summa summarum przez parę ładnych lat miałem praktycznie darmowy kredyt.
Ale właśnie jeszcze chciałam tutaj dodać, że chyba to jest dobre, bo tam właśnie jedna z głównych bohaterek miała ze swoim mężem intercyzę małżeńską, podpisaną przy ślubie i uważam, że to jest jednak dobre. To nie chodzi o to, że Ktoś kogoś chce tam wykiwać, ale nawet tutaj było pokazane, że on wziął kredyt we frankach, a ona z dwójką dzieci, no nie miała zobowiązań, a gdyby nie była podpisana ta intercyza przy, przy ślubie, no to, no to ona też by była ujajona, że tak powiem, z dwójką dzieci, prawda?
Nie miała zobowiązań.
To ja nie mówię, że to trzeba jedną osobę wystawić, ale zawsze w związku lepiej się chyba zabezpieczyć, bo albo jedno, albo drugie, a oczywiście żyć sobie razem.
Tak, oczywiście. W, w związku powinna też być dywersyfikacja, jak i w życiu, czyli dzielimy majątki i każdy yy, ma zabezpieczoną swoją część. Czyli w tym momencie jedna osoba płynie, to druga, yy, drugiej zostaną aktywa i w tym momencie może uratować tą osobę, która popłynęła.
No właśnie, dlatego to warto, war-, warto o tym pomyśleć.
Więc dla bezpieczeństwa warto, warto dzielić i nie wszystkie jajka wkładać do jednego koszyka.
No ja, ja myślę, że ta intercyza naprawdę nie jest zła teraz. Może, znaczy teraz zawsze ona była, ale no kiedyś dla mnie, dwadzieścia osiem lat temu, jak braliśmy ślub, to było nie do pomyślenia, żeby intercyzę, bo mnie się wydawało, że Jezu, no tak, coś tam, coś. Nie, to jest po prostu dla zabezpieczenia.
A powiem tak z ciekawostek, nie pochodzimy z bogatych rodzin. Ja mieszkałem w pokoju, znaczy w mieszkaniu, które miało czterdzieści metrów z siostrą i z rodzicami, więc to był ich jedyny majątek, czterdziestometrowe mieszkanie spółdzielcze. Izabela też tutaj nie pochodzi z jakiejś bogatej rodziny, czyli nie odziedziczyła nieruchomości, majątków, zamków i innych rzeczy, ale popatrzcie, jaka piękna kobieta.
No właśnie, no. <laughs> Ale myślę, że, że i tak byłoby to wskazane wtedy podczas ślubu, żebyśmy intercyzę podpisali, bo też braliśmy kredyty, było różnie, no wiadomo. Także no ja polecam, to polecam. Dobra.
No i z tym was zostawimy, bo jeszcze do takich rzeczy będziemy wracać.
Pędzimy. Pędzimy już do domku.
Do zobaczenia do jutra.